Dobry wieczór, czwartek, 17 grudnia. Miłosz Grzelak, serdecznie zapraszam na kolejny serwis informacyjny Twojej lokalnej telewizji. Co w dzisiejszym serwisie? Podwyżki w Szczytnikach,
Za ścieki cena była 2,70, w tej chwili będzie 3,24.
termomodernizacja w Pleszewie,
Tu musi startować indywidualnie Kowalski z danej miejscowości.
charytatywna zumba w Gołuchowie.
Wcześniejszy sukces polegał na tym, że zbieraliśmy na chłopca, który miał nowotwór.
Od 18 grudnia mieszkańcy gminy Szczytniki będą płacić więcej za wodę. Podwyżki będą jednak nieznaczne. Cena ta nadal powinna być najniższa w całym powiecie kaliskim. Zmianie ulegnie także wysokość podatku rolnego. Od 3 lat cena za wodę i ścieki w gminie Szczytniki nie ulegała zmianie. Była ona najniższa w całym powiecie kaliskim, jak podkreśla wójt gminy Marek Albrecht, nawet po podwyżkach. Cena ta powinna nadal być najniższą w całym regionie.
Jeśli chodzi o wodę, to za kubik wody mieliśmy do tej pory cenę brutto 2 zł, w tej chwili będzie 2,16. Za ścieki cena była 2,70, w tej chwili będzie 3,24 brutto. I ścieki dowożone, których też cena wzrosła o 50 groszy, z 4,27 do 4,81.
Podwyżki wynikają z tego, że sieć wodociągowa w gminie jest coraz starsza. Awaryjność systemu jest większa, a gmina z własnych środków dokonuje prac naprawczych.
Zrobiliśmy remont studni w Iwanowicach, remont studni w Stawie. Zakupiliśmy dwa agregaty prądotwórcze do tych stacji uzdatniania wody. No, musimy dobudować jeszcze część sieci, bo w miejscowości Pośrednik jeszcze cała wieś nie jest wodociągowana, a więc no, koszty rosną, musieliśmy, no niestety, ale minimalnie, ale podnieść.
W roku 2016 będzie dobudowana sieć wodociągowa w miejscowości Pośrednik. Wtedy cała gmina Szczytniki będzie skanalizowana w 100%. Sukcesem gminy jest także utrzymanie wysokości podatków. Obniżony został za to podatek rolny.
Utrzymaliśmy wszystkie podatki na poziomie roku 2015. Jedynie na 2016 obniżyliśmy podatek rolny, gdzie podstawą do naliczenia podatku rolnego jest Kwintal żyta, cena kwintala żyta ma wpływ na ustalenie podatku i cena gusowska kwintala żyta była 53,75. My w tym roku mieliśmy obniżoną do 50 zł, a ze względu na ciężką sytuację w rolnictwie, no między innymi tą suszę, obniżyliśmy na rok 2016 do 47 zł.
Wszelkie potrzebne informacje o zmianach podatkowych w gminie Szczytniki można znaleźć na portalu internetowym oraz w Urzędzie Gminy. Ten rok, jeżeli chodzi o budowę czy modernizację dróg, był dosyć pracowity, powiedział dla TLT24 wójt gminy Opatówek Sebastian Wardęcki. Gmina zrealizowała kilkanaście takich inwestycji.
Największą tegoroczną inwestycją był realizowany częściowo ze środków Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych 5-kilometrowy odcinek drogi od miejscowości Borów poprzez Heszów do Rajska, powiedział wójt gminy Opatówek Sebastian Wardęcki.
Tam pojawiły się nowe chodniki, została położona również nowa nakładka bitumiczna na całym tym odcinku. Także to jest takie sztandarowe, główne zadanie, które było realizowane w tym roku.
Oprócz tej inwestycji zrealizowano w roku 2015 kilkanaście mniejszych odcinków, łącznie wyremontowano w gminie Opatówek ponad 10 km dróg.
Przeznaczyliśmy na to przeszło 2,5 miliona złotych, także myślę, że jesteśmy zadowoleni, jeżeli chodzi o inwestycje w tym roku drogowe.
Obecnie, jak powiedział wójt Wardęcki, gmina Opatówek realizuje ostatni odcinek w tym roku. W miejscowości Tłokinia Wielka przebudowywana jest ulica Wiosenna.
Tę inwestycję realizujemy w partnerstwie z miastem Kaliszem, z uwagi na to, że część tej drogi biegnie wzdłuż granicy z miastem Kaliszem. Miasto Kalisz również partycypuje w kosztach przebudowy tego odcinka.
Ta ostatnia tegoroczna inwestycja powinna być zakończona tuż przed świętami Bożego Narodzenia, zapewnił TLT24 wójt gminy Opatówek Sebastian Wardęcki.
Termomodernizacja budynków jednorodzinnych to coś, o co mieszkańcy niejednokrotnie pytali, mówił Marian Adamek, burmistrz Pleszewa na konferencji prasowej. Program RYŚ to kolejna propozycja, z której będzie można skorzystać po to, aby zmniejszać zanieczyszczenie. Program RYŚ jest adresowany do właścicieli domków jednorodzinnych. Jego celem jest zmniejszenie emisji CO2 oraz pyłów w wyniku poprawy efektywności wykorzystywania energii w istniejących jednorodzinnych budynkach mieszkalnych.
Tu prosiłbym zwrócić uwagę, że to nie jest oferta, gdzie może startować samorząd. Tu musi startować indywidualnie Kowalski z danej miejscowości. I niezależnie, czy to jest miasto, czy to jest wieś, dotyczy to całego Obszaru. My to pokazujemy.
Program zakłada dofinansowanie w trzech grupach prac. Pierwsza dotyczy wymiany stolarki okiennej i drzwiowej, druga modernizację centralnego ogrzewania, trzecia to grupa prac polegająca na wymianie źródła ciepła bądź zamontowanie solarów. W tym przypadku nie ma dotacji, a jedynie pożyczka oprocentowana na 1%.
Nie wiemy jeszcze, które banki będą uczestniczyły w tym programie, dlatego że te środki generalnie będą pochodziły z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Mówimy tutaj o bankach w sensie dopłat do kredytów, które, tak jak burmistrz powiedział, będą udzielane poszczególnym właścicielom budynków. Przy czym jeszcze jedna istotna rzecz. Te środki oczywiście dofinansowanie, te dotacje, o których burmistrz mówił, w tych wysokościach, o których mówił, owszem, będą przydzielane, natomiast jest jeden mankament, podatek dochodowy, tak? I ten podatek dochodowy trzeba będzie od tych kwot uiścić.
Dla wszystkich właścicieli domów jednorodzinnych z terenu gminy Pleszew zainteresowanych programem będzie zorganizowane otwarte spotkanie informacyjne z przedstawicielem Inspektoratu Ochrony Środowiska.
Przy tak niskim oprocentowaniu kredytu trzeba by było popatrzeć być może na tą termomodernizację trochę w inny sposób, aniżeli na kredyt, ponieważ z dawnych czasów jeszcze pamiętam, jak ja rozliczałem budynki wielorodzinne, które w większości dzisiaj już w Pleszewie są po termomodernizacji. Patrzyliśmy na pożyczki i dotacje w sposób taki, aby spłata pożyczki pokryła zmniejszone opłaty za ogrzewanie.
Nadal można zgłaszać swoje zainteresowanie programem. Wystarczy zgłosić swój wniosek do Urzędu Miasta i Gminy Pleszew. W Piwonicach znajduje się stary dom, który skrywa wiele sekretów z przeszłości. O niemieckim posterunkowym, Rosjanach i skarbach ze strychu w reportażu Tomasza Dalinkiewicza.
W Piwonicach natrafiliśmy na stary dom, który skrywa bogatą historię. W okresie II wojny światowej mieszkał w nim niemiecki posterunkowy wraz z rodziną. Dziś rodzina, do której należy od pokoleń dom, zgodziła się pokazać nam pamiątki zarówno po wspomnianym Niemcu, jak i swoich przodkach. Wysłuchaliśmy również barwną historię tego miejsca. Warto zaznaczyć, iż po drugiej stronie ulicy w czasie wojny znajdował się posterunek niemieckiej policji, a budynek po nim istnieje do dziś.
Posterunek policji mieścił się po przeciwnej stronie ulicy, a tutaj miał kwaterę, jak to teraz się mówi. Mieszkał ze 3 lata. Dopiero potem, jak nastąpiło przegrupowanie wojsk, to babcia powiedziała, że wkroczyły wojska radzieckie.
W domu po niemieckim policjancie można znaleźć liczne pamiątki. Płaszcz, oficerki i plecak to tylko część pozostawionych przez niego rzeczy.
Co tam znalazłam takich ciekawych rzeczy? Tu mój ulubiony dzbanuszek do kawy. Jak miałam 20 lat, to jeździł ze mną Po miastach z gotykiem pisaną nazwą Kalisz. Bardzo fajny, taki bardzo poręczny. Nie mówiąc o tych naczyniach.
Niestety, dom z dużą historią w Piwonicach może niedługo zostać unicestwiony, a pamiątki z niego rozejść po ludziach.
Znaleziska pójdą do sprzedaży, bo trzeba to albo do muzeum, albo do pasjonatów, bo to na to trzeba i cierpliwości, i pieniędzy. Przede wszystkim czasu i tego, cierpliwości, bo nikt poza mną i tu kuzynem nie interesuje się. A budynek pójdzie do rozbiórki.
Ile jeszcze podobnych historii skrywa Kalisz? Mamy nadzieję, że na część z nich natrafimy, póki żyją jeszcze świadkowie mogący o nich opowiedzieć.
Podczas drugiej charytatywnej zumby, tym razem na rzecz Krzysia Dzierli, zorganizowanej przez Stowarzyszenie Mieszkańcom Gminy Gołuchów, zebrano kwotę 2 450 000 złotych.
Krzysiu ma 5 lat i potrafi wymówić zaledwie kilka słów. Jego problemy z mową można wyleczyć poprzez systematyczną rehabilitację, lecz jest ona niestety bardzo kosztowna. W maratonie Zumby na Gołuchowskiej Hali Sportowo-Widowiskowej udział wzięło około 170 osób.
Dobroczynną zumbę robimy po raz drugi. Tym razem robimy dla chłopaka, który ma problemy z wymową w ogóle jakichkolwiek słów. Wcześniejszy sukces polegał na tym, że zbieraliśmy na chłopca, który miał nowotwór. W tej chwili zbieramy na chłopca, który ma po prostu problemy z mową. Z powodu tego, że udało się w poprzedniej edycji, zbieramy teraz. Bo wiemy, że łatwo można zebrać pieniądze.
Cała akcja nie odbyłaby się bez zaangażowania wolontariuszy, dla których pomaganie małym dzieciom z problemami jest wielką przyjemnością i całą pracę wykonali nieodpłatnie.
Na poprzedniej zumbie też mieliśmy dużą frekwencję i zebraliśmy też sporą kwotę właśnie dla chłopca z naszego przedszkola, który chorował. Także tutaj pani Kamila kontynuuje tradycję.
Zawsze na takich akcjach mieszkańcy Gołuchowa dopisują.
Jak dowiedziała się ekipa Twojej lokalnej telewizji, Stowarzyszenie Mieszkańcom Gminy Gołuchów szykuje się do następnej charytatywnej zumby.
Rozpoczęliśmy od Eryka w kwietniu. W tej chwili mamy Krzysia, ale planujemy już następną zumbę gdzieś na luty i będzie to zumba dla Ani.
Maraton poprowadziła Iwona Michalak wraz z zaprzyjaźnionymi instruktorami. Stowarzyszenie nie poniosło żadnych kosztów organizacyjnych, a zebrana kwota 2400 zł została już przekazana rodzicom Krzysia.
To już wszystko w dzisiejszym wydaniu. Ja zapraszam Państwa także na naszego Instagrama oraz Facebooka. Kolejny serwis informacyjny już we wtorek. Dobranoc.